Siemaneczko, z tej strony Andrzej, witam was w kolejnym odcinku z naszej pięknej polskiej serii. I dzisiaj bierzemy się za kiszonkę z trawy, tak, że tak powiem, dosyć długo wyczekiwana akcja. Idziemy do sąsiada zapytać, czy będzie mógł, ja tu sobie, że tak powiem, sobie zrobiłem test, czy to tnie, w miarę tnie, także idziemy do sąsiada. No, przez te krzaki sobie przejdę. Ła! Dobra. Dobry! Matko?
Dobry.
Sąsiad, masz dzisiaj chwilę?
Czego? No nie wiem. A ile proponujesz?
Byś kiszonkę chciał mnie robić.
A ile proponujesz?
No Tigo, 2 złote na godzinę.
Od 50 zaczynamy. Dobra, dawaj, gaś, odpalaj tam larwę.
Dobra. A?
Pa.
Dobra. To w ogóle jest silos na kiszonkę, taki, żebym sobie zrobił, taki z sąsiadem trochę tam mało biorę. Trochę, tak powiem, to jest...
Jo, tam wyczepali my tak zgnite słomę, żeby to tam Tigo coś leżało.
Jo, tak... Coś leżało, to trochę taka górka, trochę w takim dole, ale w sumie to fajnie wygląda w takim dole, nie? Minimalnie. Zobaczymy, jak będzie szła ta akcja, no jestem bardzo ciekawy. Dobra, ja wezmę, odpalę 60. Ale powiem ci, że wiem jedno, że ta 60 to dostaje tak w ciry przy tym orkanie, to jest szok. Matko? Dobra, rozepnij się, albo czekaj, weź mi jakoś tak. Dobra, stój. Stój, stój, stój. Jak ty później wyjadziesz, matole? Dobra. No! Brawo, dobra, czekaj, odjadę ci.
Cicho, cicho. Aha, bo to nie jest dobro, bo jest sprężyna. Myślałem, że nie ma sprężyn.
No.
Dawaj, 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 dawaj.
Dobra. Zobaczymy, jak to w ogóle będzie sypać. Ja chyba powinienem tym jeździć w tamtą stronę, co? Czy nie?
Jakby tu zapchane masz. Jak? Teraz jedź tak jak jadziesz, jadź.
Jo? To ja nie wiem, jakim ja w ogóle biegiem mam jechać, ty.
Jo. Dwójka.
Ja trójkę, dobra, dwójkę odpalę. Matko. Ja powinien jeździć odwrotnie.
Nawet jedynka.
Powinien jeździć odwrotnie, przy trawie szerzej po tej trawie.
No ale to byś po rzepaku sobie będziesz jechał, debilu.
No to później jakby od miedzy obkłasz na samym koniec.
No jo. Dobra, Tigo, jedynka i kieta.
No dwójkę mam i na maksa. I jadzie. To jeszcze nie jest jakaś <laughs> duża trawa przecież.
Zdechnie za chwilę Anglice. No jo, dobra.
Git, leci.
No dobrze, Tigo, ja tu idę ropy wezmę, przeleję se Tigo.
Ale będzie dostać tak po wciry 60, to jest masakra, nie? Przy Morkanie.
Tigo. Bajirka, bo to widzisz. Ja powiem ci, że mało tego leci. Kumasz? A debil tego. Dobra, na razie tylko tak to przyjadę. Mniej więcej trzeba blisko tego. No to coś tu sieczy normalnie, Tigo. Zobaczymy, no mówię, można powiedzieć, że ten orkan u mnie ze 2 lata tak, można powiedzieć, pod tą wiatą był i tak może sprawdziłem. Ja walę z tych autom górę.
Dobrze sypie?
Powiem tak średnio właśnie.
Jo?
Tam co?
Zero jest prawie? Zero jest, dali?
Nie no, trochę wiesz, no ale <laughs> debil stoi w tym. Coś tam leci, nie?
Dzwonię, jakby miał tam coś.
No ja.
Ile ma w ogóle? Pół przyczepy jest?
Nie ma jeszcze pół.
Drzwi.
No.
Plonu nie będzie z tego.
Chyba by czak trzeba na tym.
Ale dziś nie ma co się dziwi, na jakie największe.
No oczywiście, no.
Jak wiesz, ten takiego gospodarza to i tak jest dobrze.
Trawa duża nie jest, tak, no bo tak.
U ciebie nigdy nie ma dużej trawy, Daniel.
<laughs> Na wiosnę to większa jest trawa, to żeby lepiej to sypało. Ale muszę trochę tak nawinąć.
No.
Ja falak z zestaw długi Tigo. A co w ogóle będziesz robiła?
Ja?
No.
Nie wiem. Na razie to sprzątam tu gdzieś pod halą.
Aha.
Rozumiesz?
Pod halach i tak. No czy to ogólnie to wszystko leci, no ale mówię. Mało tego jest.
A no, dziwisz się.
Jo, no dziwię się. Na wózy wszystko to poszło.
No tam nic nie było, zero. Nawet nie wysikał się tam.
Jo. Więc chyba powiem, że chyba jednak będzie trzeba przejść na tą kukurydzę. Znaczy wiesz, tak raz do roku takie łąkę se skosić. Chyba że może te dwie te łąki wtedy skosił, gdzie tego mało zobaczę.
Ła. Matko? Ała!
Co?
Nie, nieważne.
A.
Ała, ała! Pójść! Matko, matko, uciekaj. Giga, bajka, rozumiesz?
O, już się zaczyna.
Bo mi 80 nie chciało wypuścić do szopy.
No, takie złom to.
Dobra, coś powiem, że zdycha.
Jo.
No.
I jest pół?
Nie ma jeszcze.
No ty tą łąkę zmieścisz w jedną przyczepę.
No nie no, no nie, ale powiem ci, że no lipa, myślałem, że lepiej będzie sypać.
Nie no, sypie.
Zrobiłem dwa razy w koło i mam 40%. Ej, w ogóle po co to swoje redło trucho postawiłaś na tym na środku silosa? Nie mogę tam ciężko przejechać właściwie.
No, żeby nie stał na łące.
O! Szata. Matko. Zdycha na 60. Nie, chyba będzie trzeba powiedzieć, zobaczę, może na wiosnę zrobię jeszcze raz. Tą kiszonkę, jak będzie, wiesz, jak będzie trawa większa po prostu, nie? Na wiosnę.
Mm.
I zobaczę, jak to będzie. Jak będzie tak teraz, to chyba tego orkana trzeba na złom oddać, a chyba trzeba się wziąć w kiszonkę bawić. Ale nie wiem, zobaczę. To na próbę tak tylko Tigo.
Jo.
Ogólnie powiem, że fajna tak to akcja ogólnie. Trochę inna, nie?
No jo, wiadomo.
Powiem ci, żebym dwie z chęcią te łąki zrobił na tą kiszonkę wtedy.
Rób.
No ale muszę mieć na siano jeszcze dwie, chociaż trochę, żeby to siano jeszcze było, nie?
Może nie zdechną.
Jo. Ja przez całą zimę samą kiszonkę dycham.
No. Gnojówki będę miał więcej.
Jo.
Trochę tam słomy im rozrzucisz.
Jo, Tigo.
Trawy narwiesz i będzie.
No, dźwięki ma fajne też ten orkan. W ogóle fajne jest ogólnie.
A no wiadomo, wiadomo.
No wyschło tu ta woda. Wczoraj jeszcze jak pryskałem, to trochę było wody, a teraz wyschło.
Grzeje ci go.
No. Tigo grzeje, wiatyrek to wysycha. No ogólnie to ci powiem fajnie idzie, no ale... Na wiosnę jeszcze powtórzę ten cykl. Z tą kiszonką, no z tą kiszonką i zobaczę, jak to będzie.
Jo.
Gnojowicy wszystkiego na wiezę. Patrz.
No wiadomo, wiadomo, co by nie.
Gdyby sąsiad walił jakąś kiszonkę z kukurydzy czy z czegoś tam, z trawy, czy nie?
Nie.
Czemu?
Bo nie ma potrzeby takiej.
No. A co w ogóle robisz?
No, pryskałem sobie nową dzierżawę.
A. Masz tą dzierżawę, pochwal się.
Mhm.
<laughs> No. Go.
Już mogę przyjeżdżać przyczepę?
No dobra, będziesz mogła. Jeśli możesz się już doczekać, co wysypywania.
Ja już jadę.
Możesz wsiąść już powoli w 40. Prawie na raz to wziąłem, nie? Debil jak idzie. Digo. Fajnie wygląda, nie? Ogólnie.
No.
Jedzie już?
Czekaj, moment.
No w krajniaku rypniemy, żeby na tych górkach nie wpinać.
No. Dobra, czekaj. Jeszcze trochę brakuje, ale już pod górę nie będzie tak Tigo. Dobra, trzeba trochę cofnąć w sumie. Dobra, Jerry. No i Tigo. Ja sobie bym zrobił, powiem ci ten. Debil. Ta 24 się zeszła. O. <laughs> Strzelił ze sprzęgła. Ja jeszcze sobie przyjadę, czekaj, tylko zgaszę 60. Dobra. Jadź, sąsiad. Matko? No gdzie mi po trawie?
Matko?
Gniecie mi debil trawę. Ole dostaje, ty. Ło człowieku. <laughs> Redukcja truja. Ale idzie, co?
Moje to nie twoje.
Ja właśnie widzę. Ledwo. No, a u mnie 60 i se wchodziła bez problemu jeszcze z jednym tym. Z orkanem. Matka jak poszedł? Mati hamuj, ała!
Hamulcy nie ma.
Matko!
O!
I to stygowało. Jadź.
Żeby się nie gibła, co?
Mati, uważaj tam.
Na kupce to wysypię wszystko.
Ała, co?
Na kupce ci wysypię wszystko.
Do tyłu, macole trochę. Jaki ty. No, ogólnie powiem ci, że ładnie siecze, co?
No.
No taki orkan to. Olo, fajna fota była. Czekaj, stój. Fajna fota. Ale tego będzie trochę. A czemu Tigo? Czemu to cały czas leci? A dobra.
To resztki były.
J.
Jedziesz?
J, się nie będę biegł, nie?
Ale dostała, co?
Jo, no jak na pusto nie możesz sobie dać rady.
I piona.
Uważaj, Mati tam ma 60. No, co słowo.
Nie bój się.
Dobra, stój. Dobra. Ła. Dobra, jadź. Dobra, dzięki, pa.
A jadę ci ubić to.
No jadź, jadź. To ja słyszę u siebie, jak te dźwięki przerzucasz.
<laughs> No to jest skrzynia wyklekotana jest.
<laughs> Właśnie widzę. Matko, tą górkę to ci powiem stinka, ta 60. Igo. Ruszam full.
No.
Jo.
Jak ci rozplajtowałem elegancko.
Pięknie, pięknie, matko.
Naprawdę, rekordowe plony chyba w tym roku.
<laughs> Jak mam mało paliwa, nie? Na czerwono mi się pali ten wskaźnik.
Tak to jest, jak się wydaje, że to tak jest.
Nie no,
Paliwa ciągle brakuje.
dostaję pół garach, to dużo pali, nie?
Mhm, akurat.
Igo.
Zrywać już?
Jo. A tyle poczekaj.
Ja to jadę po 80, bo tą 40 to ja to będę ubijał i ubijał.
A.
To dokończ tą przyczepę i ją tam na poprzeczkę zostaw.
No dobra. Matko. A tam czy marnie się nawraca i w ogóle z takim tym stawem.
To trzeba umieć, no a ty tam doświadczony kierowca, no to...
Jo. A tej doświadczonej kierowcy. No to trzeba wykonać jakoś fajnie.
Full?
Co?
Full już?
Jo. <laughs> I stoi światami mryga. Ropy mam mało. Ropy mi ogarnie matole, nie?
Ropę to nie.
Matko, stoję w gorach. Ubijaj mi to pięknie, a nie. Ała.
Łamię przyczepę.
<laughs> Jo. Co za ci przyjazd. No gdzie ja i tak tam jeszcze wrócę, bo tam są te omijaki takie lekkie. No w sumie dobra, walić to już te omijaki. A dźwięki ma fajne, nie? Nie, trup matole.
Kamień!
Jo. Ale poszło.
Mówię, że w tej wodzie to już by stanął 5 razy.
Co?
Mówię, że ten orkan w tej wodzie by stanął 5 razy. No, 50 by stanęła.
W jakiej wodzie? To żadnej wody nie ma.
No tam ta woda, co jest po prawo.
Ja nie mam żadnej wody.
Tu jest taka delikatna.
Ja nie mam, ja nie mam nic.
Ja mam.
To widzisz, dobra, stój. Trzeba, że tu ja przyjadę.
Matko!
No!
No już.
Mhm.
Dobra. No, tale. Dobra, jadę, pa.
A no to dla mnie, nie?
Pa, piątka i rura. Ja nie.
No nie.
Ja tego orkana w krzaki postawić. Mogę przy go zwinąć. Nie wiem, gdzie by tego orkana postawił. Tu tego postawię chyba. Tutaj pod oknem Haliny. Dobra. Tutaj. Matko. Dobra, warek trzeba zapiąć i dobra. Już w ogóle trzeba zamknąć tego mlika. I jak idzie tam coś?
Jo.
Ile z tego tak łącznie? Matko? Zakopał się debil. No i on mi jeszcze powie, że matko, jaką skępę mi wydupcył. No on przepis już odepnij tą przyczepę, a nie.
Nie, większy ciężar.
Nie.
Co zrobisz tak nagrywał jak ubijam, a to jest 40% dopiero.
Jo? No dobra, to pa, to kończymy.
Mhm.
Dobra, także to będzie na tyle.
Pa.
Jo. Zapraszam na poprzedni odcinek u sąsiada, który był. Zapraszam na kolejny, jeszcze na kolejny, jeszcze na kolejny. Także to będzie na tyle, siemaneczko.
Migi się zakreśliły, pa.